W dzisiejszym filmie naszym zadaniem jest wystrzeliwywanie SpongeBoba. Na początku nie będzie latał zbyt daleko, później będzie latał troszeczkę dalej, a na końcu mega, mega daleko. A więc na początku w tej gierce musimy sobie tutaj podejść i tutaj musimy młotem uderzyć, cyk, no i nasza głowa leci. Jak widzicie, na razie nie za wysoko, no ale może dużo, dużo wyżej polecieć, tylko wiadomo, musimy sobie nabić siły więcej. W sumie jakichś takich tutaj piorunów musimy sobie nabić, musimy to po prostu zbierać. I też prawdopodobnie da się gdzieś to kupywać. I tutaj pierwsze jajko kosztuje trzy tysiące sześćset pucharków, a więc trochę zbierania w sumie mamy. Dużo widzę z Pet Simulatora w tej gierce pożyczyli. Zobaczcie, prezenty wyglądają tak samo jak w Pet Simulatorze, pety wyglądają też praktycznie tak samo. Troszeczkę jej przerobili, a więc no ciekawie dosyć. I tutaj młoty też się kupuje. Tutaj można lepsze młoty kupywać. Tu w ogóle jest postać jakby ze SpongeBoba, a więc gdzieś też SpongeBoba musi się kupywać. Ciekawe w sumie. I tutaj w ogóle, czy mi się wydaje, czy ja właśnie oszukałem gierkę? Tu jest strefa V I P. Aha. Dobra, już myślałem, że oszukałem najgorzej, bo tu się da wejść teoretycznie, jakby tu jest strefa V I P, za którą musicie zapłacić, ale możecie sobie tutaj podejść, no i tutaj wskoczyć, tylko że jak tu wskoczycie, no to niestety, no wyrzucam je od razu. Jedną kulkę zebrałem tam, ale wyrzucam je. A więc szkoda, myślałem, że trochę oszukam i za friko będę miał tutaj te V I P kulki. I tutaj w ogóle też widzę jest teleport, a więc kolejne mapy są, tutaj rebirfy są. Co trzeba zrobić, żeby rebirfa zrobić? dwadzieścia milionów chyba pucharków trzeba mieć. Dużo, dużo, dużo grania dzisiaj mamy i tutaj w ogóle głowy też można lepsze kupywać sobie. Tu jest ekskluzywny SpongeBob. No to w sumie chyba sobie kupię SpongeBoba. Dobra, kupujemy SpongeBoba w takim razie. Dobra, więc kliknijmy sobie tutaj i tutaj mamy tego SpongeBoba. Tutaj jakieś takie inne mamy, ale nie, ja chcę SpongeBoba, ja chcę SpongeBoba. Kupujemy go za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów i zobaczymy, czy będziemy strzelać właśnie jakby SpongeBobem, znaczy no strzelać. No będziemy go wystrzeliwywać. Dobra, użyjmy go sobie, no i mamy SpongeBoba teraz. Ja się nie zmieniłem w SpongeBoba, ale zobaczmy, czy będziemy wystrzeliwywać SpongeBoba. Uderzamy młotem, cyk i zobaczmy. I SpongeBoba wystrzeliwujemy, a więc w sumie dosyć ciekawie. Dobra, no to teraz będziemy szybciej progresować, bo dzięki SpongeBobowi zawsze będziemy o pięćdziesiąt procent więcej mocy mieć. Tylko teraz musimy sobie tutaj to pozbierać i uzbierać na pierwsze jajko w sumie, które kosztuje trzy tysiące sześćset jakby pucharków, a więc no trochę zbierania niestety mamy. I w sumie tutaj też są kody. Ciekawe, czy są jakieś kody do tej gierki, idę poszukać. Wpiszmy sobie coś takiego i zobaczmy. No trochę pucharków dostajemy na pierwsze jajko od razu mam, a więc to był dobry kod. I jeszcze drugi jest na głowę jakiegoś youtubera chyba. I teraz po prostu tutaj głowa jakiegoś youtubera nam się odblokowała, tutaj chyba w tych normal głowach. No tutaj ta głowa nam się odblokowała, ale ona jest słabsza niż SpongeBob, a więc nie będziemy jej używać. Ale co ważne, możemy sobie tutaj kupić oczywiście jedno jajko, a więc sobie otwórzmy, znaczy w sumie nawet nie jajko, tylko taką kapsułę. Co to tam za jakiś królik zdenerwowany wypadł? No dobra, wypadł nam jakiś taki królik, niestety najgorszy pet nam wypadł. Co te pety dają? Aha, mnożą mi siłę razy dwa. Tylko ciekawe, czy teraz więcej będę zbierać po prostu, czy jakby dalej będę tego SpongeBoba wystrzeliwywać. W sumie zobaczmy, gdzie teraz wystrzelimy SpongeBoba. Klikamy sobie tutaj cyk, no i gdzie leci? No tak w miarę leci. I trochę już zarobiliśmy. W ogóle ile za jedno uderzenie dostajemy? No troszkę, powiem wam, troszkę dostajemy. U, ale nagrodę już mamy tutaj do odebrania. Zobaczmy, co dostaniemy.
Znowu trochę pucharów. Dobra, opłacało się to. Tutaj możemy sobie teraz dwa jajka już otworzyć. Ile tu petów w ogóle można mieć? Cztery pety można mieć. No dobra, no to otworzymy sobie te dwa i jeszcze później będziemy musieli zarobić na jedno. Uuu, teraz jakiś słoń epicki. I te wszystkie pety są podwalone z Pet Simulatora, tylko miny mają pozmieniane. No zobaczcie te pety, tylko miny im pozmieniali. Dobra, ale sobie załóżmy, ile w ogóle ten słoń daje. No on już daje razy trzy. Zobaczmy, ile teraz jakby zbieramy. Teraz chyba więcej trochę zbieramy, tak mi się wydaje, chociaż to jest strasznie losowe. Dobra, ale zobaczmy, gdzie teraz wystrzeli. Mamy już tysiąc osiemset jakby mocy. Cyk, no i gdzie SpongeBob poleci? No leci wyżej. Na dwa tysiące już jakby poleciał. I trochę dostajemy. Dobra, tu jest auto. Niech się trochę pofarmi na tym auto. Zobaczymy, ile zarobimy w sumie. Dobra, i po jakiejś dłuższej chwili farmienia na auto mamy prawie sto tysięcy pucharków. Wyłączmy sobie tutaj to auto. A więc mamy już na trzy takie jajka. I jeszcze prezenty mamy do odebrania. Tutaj mamy dwa prezenty. Jeden, znowu trochę pucharków. Ile tych pucharków dojdzie? A nie, mocy dostaliśmy trochę. Dobra, to zobaczmy, co z tego będzie. No tutaj pięćdziesiąt koła pucharków. Dobra, to mamy już na cztery te jajka tutaj, a więc zrobimy w sumie mocny upgrade. Mam nadzieję, że chociaż jeden dobry mi wyleci. Dobra, jakiś rare mi wyleciał. trzydzieści procent na niego było, no to tak nie najgorzej, nie najlepiej. Zawsze mogło być gorzej, na przykład tak jak teraz, niestety teraz nam najgorszy wyleciał. Oby jakiś chociaż epic jeden wyleciał. No nie no, znowu ten żółw. Dobra, ostatnie jajko i zobaczmy, co tu nam wyleci. No i niestety trzy żółwie. Ciekawe, czy w sumie te pety da się craftować. Da się je przerabiać na shiny. Ile one w ogóle dają? Razy pięć już mnożą nam, razy cztery, razy cztery i razy cztery. Dobra, to trochę muszę sobie pozbierać znowu tutaj tych kulek mocy, żebyśmy trochę więcej po prostu tego mieli, no i żebyśmy jakby mogli wystrzelić dalej SpongeBoba. O i właśnie, zapomniałem, że tu się młot jeszcze lepszy kupuje. Musimy sobie tutaj młot kupić lepszy. W sumie ten za czterdzieści pięć koła od razu kupiłem, bo no muszę kilka po prostu razy wystrzelić SpongeBoba, już będzie mieć te czterdzieści pięć koła. Dobra, teraz w ogóle mamy już jakby sześć tysięcy mocy. Zobaczmy, gdzie teraz uda nam się SpongeBoba wystrzelić. Klikamy sobie ciach, no i gdzie poleci? No już całkiem nieźle, powiem wam, lata. Na siedem tysięcy odległości poleciał. Dobra, jeszcze z dwa uderzenia i będziemy już mieć na ten młot lepszy. I wtedy zobaczymy, gdzie poleci. Dobra, mamy już pięćdziesiąt tysięcy, a więc pójdźmy sobie tutaj i kupmy sobie ten młocik. Aha, muszę odblokować wcześniejsze. Zobaczcie, tu jest napisane, że muszę odblokować wcześniejsze. No dobra, no to ten sobie kupmy. No i dobra, brakuje mi dwa koła do lepszego, ale zobaczymy, ile z tym jakby uderzymy. Uderzmy sobie, cyk i zobaczmy. Wcześniej lat lataliśmy na odległość siedem tysięcy, teraz na dziewięć tysięcy. No dobra, to trochę lepiej. Dobra, i od razu mam już na ten kolejny młot, a więc sobie kupmy oczywiście ten. No i mamy taki młot, chociaż wcześniej chyba nie założyłem tego. Tutaj w ogóle jakiś ten Doge Hammer. No w sumie ciekawe są tutaj młoty. Dobra, ale zobaczmy, ile z tym jakby tęczowym uderzymy. Cyk, no i gdzie nas SpongeBob leci? No nieźle leci, już nieźle. czternaście tysięcy odległości. Ile w ogóle potrzebujemy, żeby tutaj kolejną mapkę odblokować, bo tu jest kilka mapek w ogóle. Dwa rebirfy musimy mieć, a żeby rebirfa zrobić, to trzeba mieć dwadzieścia milionów pucharków. Dużo, naprawdę dużo, mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się to wszystko zdobyć. Jeszcze tutaj kliknijmy sobie, żebyśmy trochę mocy dostali. Dobra, wyfarmimy sobie tak do trzydziestu tysięcy mocy i znowu zostawimy trochę na awku, żeby się pofarmiło jeszcze więcej, żebyśmy mogli sobie oczywiście jakieś lepsze pety ogarnąć, no i oczywiście młotek lepszy. Dobra, mamy nawet trzydzieści jeden tysięcy. Zobaczmy na początku, gdzie wystrzelimy SpongeBoba z taką ilością. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że aż tyle to da. dwadzieścia osiem tysięcy odległości.
Dobra, to niech się to na auto znowu chwilę pofarmi. No i chwilę się pofarmiło i mamy już osiemset tysięcy, a więc mamy już na cztery przedostatnie jajka, no znaczy z tego worldu, bo są jeszcze jakieś inne worldy, no ale tutaj sobie ty otwórz. Może tu coś ciekawego nam wyleci, tutaj jakiś rare nam wyleciał, no ale to też drugi najgorsza, więc nic szczególnego nam nie wyleciało niestety. Tutaj kota, więc najsłabszy nam wyleciał, do, tutaj może z trzeciego coś ciekawszego, przynajmniej ten kot. Może tutaj będzie mieć troszkę więcej farta i nie trafimy samych najgorszych. No dobra, dwa takie, dwa takie. Troszeczkę lepiej niż z poprzedniego jajka. W ogóle tutaj musimy jeszcze sobie otworzyć z dwa, trzy, żebyśmy mieli dwa dodatkowe żółwie, no i wtedy je skraftujemy na shiny. Może na shiny te pety więcej dają, chociaż te razy piętnaście dają. Ten tutaj razy pięć dawał. Dobra, to powiem wam, że teraz dużo uzbieramy i za minutę też prezent będziemy mieć przedostatni. No to z tego prezentu też w sumie dużo możemy dostać. W ogóle ktoś tutaj ma mityki, zobaczcie. Z Pet Simulatora. Ciekawie dosyć. Dobra, teraz tak może do stówki spróbujmy jakby tej siły wyfarmić. Chociaż czy taką stówkę będzie łatwo nabić? Chyba ciężko. Chyba ciężko, bo jakby ludzie to zbierają wszystko. Ile ten V I P kosztuje? sto dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. Dobra, to mniejsza w tego V I P-a. Szkoda, szkoda marnować robuxów na tego V I P-a. Dobra, farmię tak do stówki. Trochę mi to zajmie, ale zobaczymy, ile będziemy wtedy uderzać, jak będziemy mieć taką stówkę. Jeszcze w ogóle ile kosztuje kolejny hammer? sto pięćdziesiąt tysięcy. To może od razu na kolejny młotek też uzbierajmy. Dobra, i na kolejny młotek już mamy tutaj cyk i oczywiście go sobie załóżmy. I teraz mamy no taki psi młotek, dosyć dziwny, ale dobra, teraz jeszcze farmię do tej stówki i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak będziemy mieć sto tysięcy mocy. Dobra, i mamy sto tysięcy, zobaczmy, gdzie uda nam się wystrzelić teraz naszego SpongeBoba. No leci już całkiem nieźle, chyba najlepszy na serwerze jeszcze nie jesteśmy, już mamy sto tysięcy odległość, no nie, są tam jeszcze wyżej od nas, ale no teraz też sporo zarabiamy. Ostatnie jajko kosztuje milion, czyli musiałbym cztery miliony uzbierać. Dobra, to zbieramy teraz chyba cztery miliony, no bo tak naprawdę nic innego do roboty nie mamy. Tutaj jeszcze pięćset tysięcy moglibyśmy uzbierać. No to też jest na pewno jakieś rozwiązanie. O, w ogóle tutaj prezent już kolejny mamy. Odbierzmy sobie, co dostaniemy. Trochę pucharków dostaliśmy. Od razu młot mogę sobie kupić jakby lepszy za to. Za pięćset koła sobie młot kupmy lepszy. No i sobie załóżmy i mamy młot z głową nuba. Dobra, to w takim razie zobaczmy, gdzie teraz uda nam się wystrzelić. Oczywiście postać. No i leci sobie, leci, leci. Nie wiem w sumie jaka to jest odległość, sto coś tysięcy. Gdzieś tak chyba było sto trzydzieści tysięcy. Dobra, niech znowu to się na auto pofarmi trochę. Dobra, i po dłuższej chwili mamy cztery miliony, a więc mamy już na cztery najlepsze jajka z pierwszego worldu. Oby tym razem nam w końcu coś ciekawego wyleciał, bo teraz lecą nam same najsłabsze. Chyba coś dobrego w końcu nam wyleci, jakiś pogdok nam wyleciał. To jest ten, na którego było dziesięć procent, tak mi się wydaje. No dobra, no to w końcu coś w miarę dobrego nam wyleciało. Uuu, w końcu jakiś mega dobry nam wyleciał, legenda nam wyleciała, trzy procent na nią była, więc gitara. Dobra, no to już dwa mega dobre pety mamy. No teraz nam niestety najsłabszy wyleciał i z ostatniego co nam wyleci, no też niestety najsłabszy. Dobra, ale te pety już i tak będą hipermocne. Ile on dodajemy? Razy sto dwadzieścia nam ten daje, a ten ile? Razy osiemdziesiąt, no i psy razy trzydzieści. Dobra, to teraz będziemy już mega dużo farmić jakby mocy. Nie, teraz tak może do trzystu tysięcy spróbujmy uzbierać, no nie będzie tego szczególnie trudne, jak widzicie. Ile w ogóle teraz kolejny hammer kosztuje? Półtora miliona, to też nie jakoś dużo. Kolejny pięć milionów. No to powiem wam, że sporo. Jestem w ogóle ciekawy, jak rebirfa zrobimy, czy wszystko nam się nie poresetuje. I tu jest napisane, że nam się zresetuje to wszystko. No ale i tak się opłaca zrobić, żeby zobaczyć, jak wygląda ta nowa mapka chyba. Dobra, i dosłownie za chwilę już będziemy mieć trzysta tysięcy i zobaczymy, gdzie wtedy poleci SpongeBob i czy będziemy już najlepsi na serwerze, bo na razie chyba jeszcze nie jesteśmy. Tam u góry ktoś chyba jest od nas wyżej. Tak mi się wydaje. Dobra, mamy nawet więcej, mamy już trzysta trzydzieści tysięcy. Tutaj jeszcze sobie to pozbierajmy, to, to. Dobra, mamy trzysta trzydzieści cztery, cyk, wystrzeliwujemy i zobaczmy, gdzie polecimy. No, całkiem nieźle to wygląda. No i jeszcze nie jesteśmy najlepsi, mamy już jakby trzysta tysięcy odległości. Ktoś od nas jeszcze wyżej lata. Nie wiem, jeszcze raz uderzmy, zobaczmy, jak to wygląda. Nie, nawet więcej niż trzysta tysięcy. trzysta czterdzieści teraz jakby odległości mamy. Kupmy sobie ten młot. Nie, on jest za półtora miliona. Dobra, to niech się zbiera jeszcze trochę. Do kilku milionów kupimy lepszy młot i zobaczymy, jak wtedy będziemy daleko wystrzeliwywać SpongeBoba. Dobra, i mamy siedem milionów trzysta, więc w sumie więcej. To teraz sobie kupmy ten młot, bo ten niestety musimy kupić. No i sobie od razu możemy kupić też ten, a więc sobie kupmy tutaj planetę chyba. Albo miśka? Nie wiem, dziwnie to wygląda. I mamy wszystkie młoty odblokowane, bo tu już jest jakby za robuxy. To jest chyba planeta. A nie, to jest zupa chyba jakaś. Czy coś takiego, to jest jakaś patelnia z zupą. Dobra, to zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Jak daleko poleci oczywiście SpongeBob. No lata lepiej, lata dużo lepiej. Na odległość sześciuset tysięcy polecieliśmy, ale dalej ktoś tam jest jeszcze lepszy ode mnie. No jak to działa? Ile ci ludzie mają tej mocy? Dobra, farmimy do, nie wiem, miliona mocy. Jak się nam nie uda być najlepszym mając milion mocy, to się poddaję już. Jeszcze sobie jedno jajko w sumie możemy otworzyć, bo już i tak na nic innego nie mamy co zbierać. No mamy tutaj takiego psa niestety, no to jakby nam się za bardzo nie przyda. Musielibyśmy wydropić ich trochę więcej, żeby nam się przydał w sumie ten pies. Dobra, farmy do miliona mocy. Dobra, i za dosłownie chwilę będziemy już mieć milion mocy, a więc zobaczmy, gdzie teraz poleci SpongeBob. Mam nadzieję, że teraz już będziemy najlepsi na serwerze i przegonimy wszystkich. Cyk, no teraz już powinien mega daleko latać, no i leci mega daleko, zobaczcie, od razu mamy tutaj milion. No i dalej ktoś tam jest jeszcze. I tu jakby w ogóle drugie kółko robimy. Ciekawie w sumie. Tutaj możemy sobie jeszcze jedno jajko otworzyć, zobaczymy, co tam ciekawego wyleci. A niestety znowu ten pies. Dobra, ale powiem wam, że dalej już jest giga ciężko progres robić, a więc w tym filmie to będzie na tyle i do następnego.